Aha, czyli poniedziałek. Znowu muszę iść do tej szkoły. A, nic nie szkodzi, dawno nie byłam. Idę się w coś ubrać. Może dzisiaj ubierę to? Mhm. I beret. Dobra, ja jestem już gotowa. Idę budzić Laurę. Laura, Laura, wstawaj! O, o co chodzi? Przecież jest niedziela. Muszę się wyspać. Laura! Jest szkoła, jest poniedziałek. Zapomniałaś? A, poniedziałek. Ojej. Musisz się ubrać szybko. No przecież wiem. Ale ty masz tutaj w ogóle bałagan na tej połowie. To się nie nazywa bałagan. To się nazywa mieć dużo rzeczy i nie mieszkać w takiej biedzie. Dobra, ja ubieram sukienkę. Mhm. Dobra, a Laura może ubierze dzisiaj okulary do szkoły, bo mama mówiła, żebyś ubrała. Ojej, wszystko zepsuje moją stylizację. Przecież to jest okropne. Eee, Laura, nie pisz jak małe dziecko. Dobra, ja się idę ogarnąć. A ja idę obudzić. Ania, Ania, wstawaj. Ech. Poniedziałek, tak? Tak, poniedziałek. I szkoła. O, idę. No i ready. Ready for school. Dobra, to idziemy. Dobra, idziemy. O, Maja i Igor jeszcze nie poszli do przedszkola. Właśnie wychodzimy i jeszcze szłam z Brownim na spacer. Aha. Cześć dziewczyny, idziecie do szkoły? Tak, Majusiu, idziemy do szkoły. No a my do tego przedszkola. Ech, nudzi mi się już w tym przedszkolu. Ubierzcie czapki, bo jest zimno na dworze. Okej. Ja ubieram swoją czapkę. Ta pogoda się tak zepsuła, a było tak pięknie. No wiem. Idziemy. Poczekajcie na mnie. Dobra, wychodzimy. Hej Kinga, hej Ewa. Hej Rosalia. Hej Rosalia! Wiesz co, Ewa, mam problem z tym zadaniem. Pokaż. Ja już to miałam. Mm. Tutaj trzeba zrobić mm, to razy to. Nie to. Razy w nawiasie to plus to. Razy to. Aha, już rozumiem. Hej Dorian! Hej Ania, jak ja cię dawno nie widziałem. No wiem, ja też cię dawno nie widziałam. Nie no, nie wierzę. Hehe, ta Laura będzie jeszcze gorsza w tych okularach. To tylko ja wyglądam tak pięknie w tej szkole. <clears throat> No i ja, nie zapominaj o mnie. Ty, ty jesteś taka normalna.
No weź, mam okulary za ponad tysiąc złotych. Chciałabyś. A ja, a ja mam naszyjnik za dwa tysiące. I co? I co teraz powiesz? Ej, Olga, mam świetny pomysł. Jaki? Może podrzucisz Rosalii tą karteczkę pod nogi? Poślizgnie się, kiedy będzie wstawać. Świetny plan, jak zawsze. Tylko czemu ja mam to robić? Bo tak, jesteśmy przyjaciółkami, zapomniałaś? Ale ja nie jestem twoją służącą. W takim razie nie chcę się już z tobą przyjaźnić. Ale to ty zaczęłaś. Nie będę się kłóciła z tobą, jak jakieś dziecko z przedszkola. Jesteś taka dziecinna. Chyba ty. Ja chyba, ale ty na pewno. Wiesz co? Nie wiesz, z kim rozmawiasz. Do bogatej dziewczyny tak się nie mówi. Przecież ja jestem jeszcze bogatsza od ciebie, a moja ciocia to prezydentka, więc jakbyś się ze mną nie przyjaźniła, to byś nawet nie chodziła do tej szkoły. Wiesz co? Nie zbliżaj się do mnie. A ty do mnie też. Zwalniam cię. Skandal, po prostu skandal. Mam plan. Ha, ha, ha. Dziewczyny, do was mówię, wiecie, co chciała zrobić Olga? Ona chciała podrzucić tobie, Rosalia, tą kartkę pod nogi, żebyś się poślizgnęła. Serio? Co ty? Chyba sobie żartujesz. No. Chyba śnisz. Dryń, dryń. O, mamy W F. My też. No to mamy połączony z wami. No i super. O nie. Ja jestem z piątej klasy, a Alina jest z drugiej liceum. Będziemy mieli razem W F. Nie wierzę. Ach. Będę miała W F z Olgą, no ja nie mogę po prostu. Ona mnie prześladuje. Kryj mnie przed nią, Ania. Ja nie jestem twoją pokrywką, wiesz? Dobrze, ustawiliście się klasami. Teraz stańcie w dwóch szeregu. Alina! Proszę odłożyć ten napój i schować telefon do szafki. Dobrze, dobrze. Dzisiaj będziecie zdawali deski. Nie. Nie. No weźcie się tak nie nastawiajcie. Dzisiaj będziecie po prostu zdawali deski i koniec. A czemu będziemy zdawali deski? Bo tak. Stawcie się teraz w dwóch szeregu, bo was jest parzyście. Okej, możemy stać razem. Dobra, ty możesz stać pierwsza, bo ja jestem wyższy. Mm. Halo, czemu macie taki problem z ustawieniem się? Bo ja nie chcę być obok niej, bo ja nie chcę być obok niej. No to... Alina, ty idź do niej, a wy stańcie razem. Uuu, zakochana para! Ja jestem wyższa od ciebie, ty krasnalu. Sprawdzamy obecność. Najpierw klasa piąta. Mm, no to tak.
Anna. Jestem. Um, Dorian. Jestem. Um, Olga. Jestem. E, Antek. Obecny. Kinga. Jestem. Kinga jest? Jestem. No, bo tak cicho mówisz, że ja cię nie słyszę. Teraz klasa druga liceum. Mm, Laura. Jestem. Ewa. Jestem. I Alina. Jestem. Dobrze, zdaję mam te deski. Dobrze, możecie już. trzy, dwa, jeden i możecie już zdawać. Mm. Będzie mi łatwiej, będę sobie piła. Dobrze. Alino, co ty robisz? No, jak to co robię? Deskę. Ale... Uff, zmęczyłam się. Słabiutko, Antek, słabiutko. Napiszę sobie to na kartce. No ja nie dam rady więcej. Mhm. Laura, minuta dwadzieścia. Dobrze, ale... <coughs> Alina, co się dzieje? Prawie bym się zakrztusiła tym bubble tea. Nie pije się w trakcie desek. Ech, skandal. Co to za szkoła? Moja ciocia powie wam, żeby każdy, każdy tutaj jak zdaje deski, żeby pił bubble tea. Bo to jest potrzebne. Nawodnienie. No dobrze, ale moja ciocia jest prezydentką. Może pana zwolnić z tej szkoły. Zwolnić z tej szkoły może tylko dyrektorka. I się nie wymądrzaj, tylko siadaj na ławkę. Uff. Ewa, dwie minuty. Kinga i Dorian w tym samym czasie. Wy mieliście dwie minuty i trzy sekundy. No ja nie mogę! No, dwie minuty i trzydzieści sekund. O, to dobry wynik, naprawdę bardzo dobry, najlepszy. Ja nie jestem uzdolniona sportowo, za to jestem dużo lepsza niż ty. I dużo bogatsza. Przynajmniej mnie lubią. Ania. Ania? Ty żyjesz? Ach, dziesięć minut, Ania, brawo! Ach, Ania, jestem pod wrażeniem, jestem z ciebie taki dumny. Brawo, Ania, to moja siostra, to moja siostra, to moja młodsza siostrzyczka. No, na turnieju tak możesz powiedzieć. Lub jak się dostanie do jakiegoś klubu sportowego. Do klubu sportowego? To, że wytrzymałam dziesięć minut deski, to nie znaczy, że sport to jest moja pasja. No właśnie, rób co, co chcesz. Jak dostaniesz zaproszenie do klubu sportowego lub do szkoły sportowej, odmawiaj od razu. Wszędzie musisz chodzić ze mną, rozumiesz? Rozumiem. Mm. Ania, ty jesteś niemożliwa. <laughs> Naprawdę tak mówisz?
To nie znasz mojego brata. Twojego brata? Tak, nie znasz go. Ja byłem u ciebie w domu, ale nie widziałeś go, bo był w przedszkolu. W przedszkolu? A myślałam, że starszy. Nie, nie, nie. Jeśli chodzi o starsze rodzeństwo, to mam tylko siostry. Mam jeszcze młodszą siostrę, no i brata. To ci mówiłam, ale chyba zapomniałeś. No, zapomniałam najwidoczniej. Mogło tak być. No i co, Olga? Dużo lepiej ci beze mnie, prawda? No, zdecydowanie. Bez takiej osoby, która się wymądrza, wywyższa się, jakby była najważniejsza na świecie i w ogóle. Przynajmniej mam to ko- po kimś, po tobie. A głupotę to masz po kim niby? A wiesz co? Przynajmniej nie mam w głowie kalkulatora, bo nie mądrość jest najważniejsza, a to, czy cię wszyscy lubią i... A to, czy cię wszyscy kochają. I czy jesteś bogata, czy popularna. I czy ładnie wyglądasz. A nie, że teraz pół szkoły ma w, ma w głowie kalkulatory. Takie osoby, jak na przykład ty. Jestem bezużyteczna. To oczywiste, że lepiej mi było z Aliną. A nie, że teraz jestem sama. No i ona jeszcze pot, po, potem powiedziała, że... Poczekaj, tylko wezmę tylko łyk coli. Okej. Ona jeszcze potem powiedziała, że no wiesz... A ja jej mówię, że ona jest jakaś nienormalna. Alina, przepraszam cię, błagam, bądźmy znowu przyjaciółkami. Ech, tak myślałam, że będziesz mnie jeszcze z dwadzieścia razy tak przepraszać. Ukłoń się przed twoją panią. Przed jaką panią? Wiesz co, nie bądź dla niej taka surowa. A ty co? A ty kim ty niby jesteś? Wiesz co, z tobą mi też było najlepiej. Zawsze akceptowałaś moje plany. Byłaś najlepszą przyjaciółką. Wiesz co? Może jeszcze ten jeden raz ci zaufam. No dobrze. To oczywiście nie było do niej, wiesz? Wiesz co, ja wiem, że ty jesteś taka wredna. Jak to ja jestem wredna? A możemy się przyjaźnić wszyscy we trójkę, będziemy taką super trójką i w ogóle. Nie. Nie mam zamiaru się z tobą przyjaźnić. A jak to? Czemu to niby nie? Wiesz co, zwalniam cię. A wiesz co? A ty nie jesteś moją szefową w jakiejś pracy, że masz mnie zwalniać nagle. Ale i tak to zrobię. Zwalniam cię. A ciebie przywracam. Ta Alina jest nienormalna, po prostu nienormalna. A ty nie becz. Mówiłam, że jesteś dziecinna. <laughs> No przestań, weź. Albo zasłoń oczy, bo wstyd z takim kimś chodzić.